Rudzka firma ATB Info Elektro we współpracy z Miejskim Centrum Kultury zorganizowała kolejny już koncert muzyki chrześcijańskiej, który miał wymiar charytatywny. 13 stycznia mieszkańcy Rudy Śląskiej i goście z miast ościennych wypełnili salę koncertową, by wspólnie wsłuchać się w najpiękniejsze kolędy i pastorałki oraz autorskie utwory Magdy Anioł i jej zespołu.
Spotykamy się w Miejskim Centrum Kultury imienia Henryka Bisty przy pomocy dyrekcji. Organizujemy kolejny koncert, tym razem Magda Anioł wraz z zespołem. Podobnie jak podczas innych organizowanych przez nas koncertów, będziemy zbierać pieniądze dla Andżeliki Polak na rehabilitację i dalsze leczenie.
Koncert Magdy Anioł był jednym z wielu wydarzeń dedykowanych Andżelice Polak. Ta mała rudzianka dzielnie walczy o zdrowie, jednak leczenie i rehabilitacja są niezwykle kosztowne. W Rudzie Śląskiej nie brak jednak ludzi, którzy wspierają Andżelikę i jej bliskich.
Ja myślę, że tych ludzi, którzy ją pokochali, opiekują się na dzień dzisiejszy już jest bardzo dużo. Przykładem tego jest właśnie małżeństwo państwa Bednarz, którzy jako przedstawiciele swojej firmy ATB Info Elektro od samego początku zaopiekowali się i kontynuują to cały czas, tę pomoc, organizując tego typu właśnie imprezy jak dzisiaj, koncerty, które mają na celu nazbieranie jak największej kwoty na to, żeby ta nasza mała rudzianka Andżelika, jak już wiemy, mogła stąpać na dwóch takich samych nóżkach, bo na razie ma jedną krótszą. Jest po zabiegu wyprostowania nogi i to już jest cudowne, ponieważ wizualnie wszystko jest w porządku, tylko jeszcze ta nóżka jest zdecydowanie za krótka. W tym roku, który teraz się rozpoczął, będą dwa zabiegi wydłużające nóżkę i z tego co wiem, co rodzice mówili, jest ogromna nadzieja na to, bo dane zostało słowo tej nadziei właśnie, że te dwie nóżki pod koniec roku mogą się okazać już całkowicie równe i to by było coś cudownego. No ja myślę, że wszyscy razem, tak jak tutaj będziemy dzisiaj, będziemy się wszyscy razem trzymać do samego końca, nie zostawiając jej samej losowi, który ją spotkał. My co prawda też się bardzo cieszymy, bo czekamy na familiadę. Mamy grupę ludzi z Rudy Śląskiej, która pojedzie do familiady po to, ażeby właśnie w tym celu grać. Nie wiem, jak to będzie, będzie śmiesznie, ale tych działań jest coraz więcej. No i myślę, że nie ma samotności w tym cierpieniu, że cała sala dzisiaj będzie pełna ludzi, którzy to dziecko kochają i walczą o nią, walczą o tą nóżkę, o jej życie, o zdrowie i to, co zawsze mówię, o to, żeby na swoim weselu mogła zatańczyć, bo to marzenie chyba każdej dziewczyny, myślę, że to możemy spełnić.
Energetyczny koncert Magdy Anioł i jej zespołu zawładnął sercami publiczności. Kolendy i pastorałki w autorskich aranżacjach przypominały zebranym czas minionych świąt Bożego Narodzenia. Podczas koncertu nie zabrakło również znanych i lubianych utworów zespołu. Wokalistka jeszcze przed koncertem opowiedziała nam o swoich planach na 2016 rok.
Ja planuję wyzdrowieć, bo męczy mnie kaszel od 2 tygodni Jak nie wyzdrowieję, to nie ruszymy dalej z planami, ponieważ rzeczywiście w planach mamy i nagrywanie nowych materiałów, które już są gotowe. Chcemy, jeżeli no, uda się, to może nawet i dwie płyty, bo chcemy taką płytę tak zwaną całoroczną naszą i też nowe kolendy, które już na przyszłe święta będziemy, ale to już w tym roku proponować wszystkim. A też mogę chyba zdradzić też rąbka tajemnicy. Całkiem niedawno, parę dni temu wzięłam udział w takim nagraniu Koronki do Bożego Miłosierdzia. Więcej nie powiem, bo będzie to coś, co dopiero się ukaże, ale też dla mnie wielki zaszczyt i przyjemność i taka modlitwa też wspólna z różnymi wspaniałymi wokalistami. Także no dużo, dużo się dzieje. Mamy plany w każdym razie takie muzyczne. Może Adaś jeszcze coś powie szerzej.
Im starsi jesteśmy, tym bardziej kochamy granie, pisanie piosenek, jeżdżenie po Polsce, bo głównie po Polsce jeździmy. I czuję, że przychodzi taki jak gdyby okres drugiej aktywności naszego zespołu, bo faktycznie był okres takiej ciszy, jeśli chodzi o nasze takie wydawnicze sprawy, a teraz naprawdę jest tyle projektów. Madzia powiedziała wam o tych najważniejszych, ale to nie wszystkie, nie będziemy tutaj mówić, ale jest nas taka potrzeba, żeby po prostu nagrywać, żeby tworzyć, żeby taką artystyczną aktywność uskuteczniać w naszym życiu.
Chrześcijańska muzyka połączyła ludzi o dobrych sercach wokół idei niesienia pomocy potrzebującym. Pieniądze zebrane podczas tego charytatywnego koncertu z pewnością pomogą małej Andżelice Polak w powrocie do zdrowia.